Chciałbym zaprezentować Państwu moją ostatnią książkę. To jedna z tej serii, którą nazwałbym eseistyczno-teoretyczną. Druga to poezja jako taka i trzecia to dramat i proza. Piszę o poezji, ponieważ wykładam na Uniwersytecie Jagiellońskim od wielu lat, uczę studentów poezji, ale piszę o poezji również dlatego, że sam piszę poezję i samo to pisanie, bym powiedział, jest inspiracją i źródłem moich teoretycznych rozważań. Książka Co myślą wiersze, która ukazała się niedawno nakładem wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego, składa się z kilkunastu esejów. Pisałem je co prawda przez kilka lat, ale układają się, układają się one w tej chwili w pewną całość. Całość, którą, jak sądzę, strukturę tej całości zauważycie Państwo w konstrukcji tej książki. Postanowiłem zebrać je w tych, te, w tych okładkach, ponieważ wydawało mi się, że znalazł się tutaj pewien temat, który łączy różnego rodzaju teksty eseistyczne pisane przez wiele lat. Tym tematem jest relacja między filozofią a współczesną poezją. Współczesną, czyli powojenną poezją polską. Brzmi to poważnie, ale nie jest to poważny traktat teoretyczny, ani nawet filozoficzny. Jest to rzeczywiście zbiór literackich esejów, których rozważania filozoficzne umieściłem niejako na marginesie interpretacji albo poetyki czy poezji danego poety, a jeszcze częściej po prostu poszczególnych wierszy. Książka składa się z kilku rozdziałów. Wiary, teologię, tropy, języki i formy. Układają się one w pewnego rodzaju koncentryczne kręgi od takich, powiedziałbym, najszerszych przekonań, jakie stoją za wyborami filozoficznymi czy intelektualnymi, duchowymi przede wszystkim poetów. Jakie konstrukcje teologiczne czy filozoficzne znajdują się, w, czy daje się odnaleźć w tych poezjach, w tych wierszach. Wreszcie chodzi mi o tropy kulturowe lub historyczno-literackie, które łączą różnego rodzaju poetyki w pewne większe całości. Gro tych esejów poświęcone jest językowi poetyckiemu. Językowi poetyckiemu rozważanemu właśnie w kontekstach filozoficznych. Zastanawiam się tu nad istotą liryczności, nad istotą użycia słowa w poezji, nad relacją wreszcie między, jak wskazuje tytuł jednego z rozdziałów, smutkiem myślenia i radością poezjowania. Między filozofią a poezją zachodzą tajemnicze związki. Związki językowe, związki duchowości, ale przede wszystkim myśli. Poezja, podobnie jak filozofia, jest formą myślenia. I to wydaje mi się esencją tej książki. Dlatego na kartach tej książki spotykają się poeci bardzo różni. Miłosz z Karpowiczem, Gałczyński z Piotrem Sommerem. Na samym końcu znajdują się dwa bardzo stare eseje, które napisałem zanim, czy w początkach mojej refleksji o poezji. Dotyczą one samej istoty wiersza. Istoty wiersza formalnie i istoty wiersza w jego duchowej, poetyckiej esencji. To właśnie myślenie wierszami, myślenie formą poetycką, myślenie poetów w wierszu jest tym, co proponuję Państwu w tej książce.